O, alleluja.
Dziękuję ci bardzo.
Najważniejsze, co teraz robię, a wy się najbardziej ruszacie.
Aha, przepraszam.
Nie mogę z nią dzisiaj.
Ja zgłaszam nieprzygotowanie z bycia Julią Wieniawą.
Muszę spróbować.
Druga.
Dobra, masz. Koniec. Spokój się, Julka. Cicho, przepraszam, głosy w głowie. Ale przynajmniej mamy ładne oko.
Dałabym highlight.
Może być dobry program dzisiaj, no.
Rączki będą wysadzane kryształkami Swarowskiego. Będzie, kochani, dzisiaj na świecąco, na bogato.
Bo ale ponad siedem tysięcy kamieni masz.
Wow, a to są...
Swarowski.
To są Swarowskie?
Swarowskie.
To nie są tanie rzeczy.
Bogactwo. Mam naszyjnik z diamentów za sto czterdzieści tysięcy.
Z apartu? Mm, to też nie są tanie rzeczy.
Ha?
Nie no, to jest piękne. To było wyklejane ręcznie przez noc i przez dzień dziś, tak?
Tak, dlatego jestem tak spóźniony.
Bagi podjeżdża, zobaczcie. Elo!
La, la, la.
No takiej stylizacji na polskiej scenie muzycznej i w ogóle w showbiznesie nie było.
Nie było.
Nie ma za co. Ja pierniczę, ale to jest genialna stylizacja. A gdzie diamondsy?
Już ci daję. Ale siadł ten naszyjnik, co?
Ale siadło na maksa, siadło na maksa. O Jezu, o Jezu, ale się jaram.
Łezki już do ucha, żeby było małe.
Tak?
Byłeś na Met Galę.
<laughs> Halo, Met Gala, proszę mnie zaprosić.
Pięknie wyglądasz.
Mówiliście, że, że jakiś jeans tak przemycacie teraz i tak dalej?
Tak, dzisiaj
To
No dzisiaj akurat tak, nie, ale generalnie...
pierwszy raz. Dzisiaj super jeans. Miałeś takie marzenie, żeby na przykład właśnie przycisnąć tego grzyba?
Mhm. Przycisnąć grzyba, no, kapelusza tego grzyba, no.
To sobie przyciśnij, no, uwaga. Yeah!
Dobra, no myślę, że jak na półfinał nie postarali się za bardzo chyba, co?
No w ogóle,
Też mi się wydaje. Next! Chodź tylko kontakt do mnie.
Ja poproszę.
Zaczynamy ostatni półfinał. Let's go! Wow. No i mamy to, mamy już wyłonioną całą finałową dziesiątkę. Jestem naprawdę zachwycona naszymi uczestnikami. To będzie bardzo mocny finał, także bądźcie z nami koniecznie, bo będzie ogień.